Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Sony Ericssona K608i, który był produkowany w 2005 roku. Telefonik posiada już 15 lat, no 16 już idzie mu, ale jak widzimy, dość ciekawie wygląda jak na tyle lat. Tak bardziej troszkę nowocześniej skonstruowany został taki długo wieczny telefonik. No i tutaj spójrzmy na przedniej ściance, widzimy otwory na głośniczek od rozmów, następnie aparat fotograficzny przedni VGA 0,3 bądź 0,1 megapikselowy. Na bocznej ściance zobaczymy klawisze ściszenia i pogłaszania, klawisz spustowy aparatu, no ale w tym przypadku autofokusa raczej nie ma. I tutaj klawisz skrótowy pewnie do internetu. Na tylnej ściance zobaczymy aparat fotograficzny. No tutaj telefon posiada 1,3 megapiksela, dioda, która wspomaga nasz aparat i służy jako funkcja latarki. Najbardziej podoba mi się w tym telefonie ta przesuwka okrągła zasłonka aparaciku. Spójrzmy sobie, tutaj taki fajny klik jest, jak się przełącza. No i nam tutaj fajnie osłania naszą szybkę, naszego aparaciku, by nam się tutaj nie porysowała bądź nie zabrudziła. Tu jeszcze widzimy, znajduje się zaślepka pewnie naszej anteny zasięgowej i otwory na nasz główny głośnik. Tu na drugiej bocznej ściance zobaczymy gniazdo na kabel USB do tutaj zmiany naszego softu bądź ściągania SIM-locka poprzez kabel. Tutaj zapinki jedna i druga, która tutaj odblokowuje naszą tylną klapkę. I tyle tak naprawdę. Jeszcze zobaczymy jeszcze porty ładowania. Tu mamy słuchawki, ten port, tak, słuchawki, kabel USB i port trzeci na ładowanie i otwory, tu widzimy obok na naszą smycz. I kolejny otwór, taki mini, jest to otwór na nasz mikrofonik. Teraz sobie sprawdzimy naszą baterię. Tutaj bateria oryginalna, podobna jak w Sony Ericssonie K750 czy W810, jest to bateria BSC33. Taka bateria posiada tutaj 900 mAh, w zupełności wystarczała w takim telefoniku naprawdę długi okres czasu. I tu widzimy również, że została wyprodukowana w 2006, 10 tygodniu. Teraz sobie zobaczymy jeszcze informacje tutaj podstawowe w naszej nalepce. Sony Ericsson K608 został wyprodukowany w 2005, 41 tygodniu i w państwie Chiny. No i tu mamy jeszcze jakieś dodatkowe informacje, jak widzicie na naszej nalepce. I teraz sobie nasz telefonik uruchomimy i zobaczymy jego tutaj podstawowe funkcje, jak to wszystko w tym telefoniku wygląda.
Tu sobie zablokujemy i włączamy. Aha, jeszcze u samej góry nie spojrzeliśmy. Tu mamy włącznik i włącznik naszego telefoniku, IRDę naszą podczerwień i dioda tutaj powiadomień bądź czujnik światła tutaj w tym miejscu. Tutaj nam się dość długo telefonik uruchamia. Taki troszkę specyficzny. O, i odpalił. No i czekamy, aż nam się uruchomi. I zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Tutaj będzie troszkę menu zmienione pod tą właśnie sieć, bodajże. Wybierzemy sobie język angielski. I tu u samej góry już widzimy, że jest włączona IRDA i Bluetooth. Telefon posiada właśnie przesył danych przez IRDę, Bluetooth, no i oczywiście też kabel USB. Tu u samej góry mamy zakładkę internetową. Tu mamy jakieś informacje o naszych ciekawych tutaj gierkach, innych aplikacjach, PhotoD, MusicD. Oczywiście każdy z Was pewnie kojarzy te aplikacje, kilkakrotnie już powtarzałem. Bluetooth, tutaj łączymy się przez Bluetooth do innego telefonu i możemy tutaj manipulować tym drugim telefonikiem i nagrywanie naszych dźwięków, podstawowa tutaj funkcja w telefonie. Teraz sobie wejdziemy w aparacik. To ciekawe, czy w ogóle nasz aparacik sobie może zmienimy na nasz aparat, bo jest kamera. Stop. Tutaj mamy, o, jest aparat. Czy nasza tutaj pokrywa z tyłu, jak ją przełączymy, czy nam w ogóle zamknie aparat? Zobaczymy sobie. Czy nam tylko zasłoni. Tak, tylko nie. Widzimy, że to działa jako funkcja troszkę uaktywniająca nasz aparacik, więc nie tylko nam to zasłania, ale i właśnie uaktywnia. O, i jest ok. Aparacik tutaj widzimy jest dość dobrej jakości, 1,3 megapikselowy. Sobie cykniemy nasze zdjęcie. No, na pewno to nie ma w ogóle autofokusa, ale i tak tutaj aparat naprawdę bardzo niskim jest poziomie. Tutaj spójrzmy sobie. Tak to wygląda bez autofokusa, 1,3 megapikselowym aparacikiem. Tutaj bardzo słabej jakości. Przechodzimy sobie dalej do innych opcji. Tu mamy oczywiście nasze wiadomości. Jeśli chodzi o SMS-y, to naprawdę bardzo się wygodnie pisze na telefonie. Nie ma tutaj dość dużych, widzę, numerycznych klawiszy, ale wygodnie się tu pisze i dość fajnie się tutaj wszystko wyłapuje.
I idziemy sobie dalej, radio. Tu mamy nasze pliki oryginalne, jakie zostały wgrane przez producenta. Poszukamy sobie naszych dźwięków, dźwięki, no i słuchamy sobie naszych dźwięków. Tutaj słyszeliście jakieś dźwięki AMR nagrywane. Poszukamy sobie jakichś lepszych. O, tu jakieś fajniejsze widzę. No i to wszystkie dźwięki. Szukamy sobie coś innego jeszcze. I tu mamy jeszcze nasze gierki. Jest 0 gierek. Aplikacje są dwie, jak widzimy. I to wszystko tak naprawdę. Nasze kontakty, wideo, rozmowa, telefoniczne, tutaj nasze rozmowy, organizator. No i tu widzimy tutaj podstawowe nasze funkcje, jak widzimy. Pamięć kodów, kalkulator, nasza dioda podświetlająca, jak widzimy dość tutaj mocno świeci. Na pewno nam się przyda stoper, minutnik, synchronizacja, notki. Notatki sobie wpisujemy notatkę i zapisujemy sobie, jak chcemy, na naszym pulpicie.
Tutaj kalendarz, no i aplikacje i alarmy, nasz budzik. I sobie jeszcze wejdziemy może w nasze ustawienia naszego telefoniku. No i tu mamy, jak w każdym Sony Ericssonie przeważnie, podświetlenie do 100% i do 50%. Tutaj jeśli chodzi o podświetlenie, to możemy wgrywać sobie odpowiednie patche. Jeśli czytaliście o tym i wiecie o tym, to naprawdę bardzo fajna opcja jest. Możemy tutaj wgrać takiego patcha, który nam zmniejszy podświetlenie do zera, praktycznie do zera i od zera właśnie do 100. Dzięki temu tutaj możemy mieć naprawdę bardzo długo pracującą baterię. I tak jak wcześniej wspomniałem, tu mamy przesył dane przez Bluetooth, przez IRD i przez USB. I teraz sobie jeszcze może wejdziemy w kod systemowy. Prawo gwiazdka, lewo, lewo gwiazdka, lewo gwiazdka. I tu mamy informację o naszym sofcie, o naszym modelu K608 i nasz soft. Zobaczymy sobie, jaki mamy tutaj soft. R2L002. Tutaj mamy wersję naszej kamery, wersję aparatu, wersję naszego wyświetlacza. Tu oczywiście wszystko możemy sobie pozmieniać, robić modyfikacje we własnym tutaj zakresie. Nasz tutaj SIMLock i testy naszych tutaj podzespołów. Wyświetlacz, następnie podświetlanie naszego wyświetlacza, nasze tutaj wszystkie klawisze boczne i wszystkie te klawisze w urządzeniu, głośnik główny, głośniczek od rozmów, mikrofonik. Witam, witam, witam Was bardzo serdecznie. Halo, halo.
Mikrofonik. Witam, witam, witam Was bardzo serdecznie. Halo, halo.
Tutaj mikrofon, jak słyszeliście, bardzo dobrze nam zbiera, jest sprawny. Nasza kamera, kamera przednia, nasza dioda podświetlająca aparat i która służy jako funkcja latarki, radio FM i łączny czas połączeń, jaki został wykonany z tego telefoniku. 12 godzin 48 i 09 sekund. I to wszystko, jeśli chodzi o ten model telefonu o Sony Ericssona K608i. Jak widzicie, bardzo ciekawy telefonik, który posiada już 15 lat. Dość ciekawie tutaj skonstruowany przez Sony Ericssona. No i tak naprawdę to wszystko, co miałem dziś do powiedzenia.
O tym modelu może sobie później zrobimy jeszcze demontaż tego telefoniku. Dzięki za dziś, dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Cię również na kolejne moje filmiki z udziałem Nokii, Sony Ericssonów i innych telefonów klasycznych, dotykowych. Więcej informacji odnośnie tego telefonu znajdziecie sobie pod tym filmem oraz również zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia lajka pod tym filmem i do zostawienia komentarza, czy telefon Wam się podoba. Cześć!